Hej, teraz pokażę wam, jak sprawdzić swoją wersję Virtual DJ. Może nie jest to zbyt trudne, ale lepiej pokazać. Tak więc otwieramy Virtual DJ. Przechodzimy w config, w zakładkę info i tutaj mamy Virtual DJ version 6.0.1 Pro i copyright jakiegoś ładnego mamy. Można sprawdzić, czy jest jakaś nowsza wersja, pobrać jakieś pluginy i zrestartować wszystkie tutaj opcje na fabryczne, czy takie, jakie były podczas instalacji. No, to by było na tyle i dziękuję za oglądanie mojego filmiku i mam nadzieję, że ten filmik wgra się na YouTube w jakości HD. No, dziękuję i pa pa.